Sunlight hurts my eyes.
No i witajcie w mojej nowej serii Mody Minecraft Tody. <clears throat> Zrobiłem tą serię, ponieważ <clears throat> postanowiłem nie kręcić żadnych let's playów ani nic w tym stylu, tylko <clears throat> postanowiłem kręcić mody. Tak. W tym pierwszym, pierwszym prawdziwym, <laughs> pierwszym prawdziwym, w tym pierwszym odcinku pokażę wam bardzo e, mody łatwe do wytłumaczenia i e, bardzo ciekawe. <clears throat> Konkretnie w tym odcinku pokażę wam modyfikację TooManyItems. Wiele ludzi to używa i, yy, i ściemnia, że tego nie używa. Ja osobiście mówię, że tego nie będę używał na swoich innych seriach, jak będę coś kręcił albo coś. Jakieś, no może jak się kiedyś yy, namówię do let's playów, to wtedy nie będę tego używał. Dobrze. I ludzie to ukrywają w ten sposób, że wciskając O, wszystko znika. O, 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 O. Dobrze. To tłumaczymy tą modyfikację. Tutaj mamy ym, siedem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, osiem, osiem, osiem ikonek, emotikonów, ikonek, dobra, yy, które oznaczają widać co. Ten sprawia, że jak sobie weźmiemy, nie wiem, stack dirtu, możemy go wziąć i go wyrzucić. Albo jak mamy inwentory zawalony całą, całą masą rzeczy, wciskamy i po prostu o tak możemy to wywalić. Dobrze. Drugi jest napisany Creative Mode. Wciskamy to, automatycznie się pojawia to i możemy latać. To jest Creative Mode. Mode. <laughs> Dobrze. Wyłączamy sobie Creative'a. Tak. Tutaj się wła- włącza deszcz i wyłącza. Zaprezentuję Wam, że się włączył. Spójrzcie, widzicie? Pada. Dobrze. Tak. Dobrze. <laughs> Jeszcze raz na środek. Tak. Wyłączymy sobie deszcz. Ale znowu włączymy Creative'a. Już nie będziemy tu wracać. Tam jest słońce, jak widzicie, tak. Teraz robimy tak. Słońce wschodzi. Tam czy tam, gdzie słońce wschodzi? Tam słońce wschodzi. Widzicie? Wschodzi. Niestety nie mam Optifine'a, ponieważ to jest wersja jeden dwa pięć. I nie wiem, czy jest do tego Optifine, jeszcze nie sprawdzałem. Dobrze. Wschodzi słońce. Wschodzi słońce. Dobrze. Teraz yy, Noon. Jest już tam. Teraz możemy wziąć Zachód słońca. I ostatnia to jest noc. Dobrze. E, tak. I teraz e, rzecz, która została dodana do we wersji jeden dwa pięć. We wcześniejszych wersjach TooManyItems tego nie było. Konkretnie tutaj jest taka twarz creepera i zmieniamy sobie e, difficulty. Nie, zapomniałem, jak to jest po polsku, dobrze. Easy, normal, hard, peaceful. Tak, wszystko jest. Dobrze. To teraz pokażę Wam z tym. Tak. Y, tutaj mamy listę wszystkich przedmiotów, nawet, do, nawet takich. Jak widzicie, tu mam wodę. <laughs> Śmieszne to. Dobrze. Opa. Widzicie, nie trafiłem, nie trafiłem w kosz i od razu wyrzuciłem. Dobrze. Jest lawa, jest ogień, jest monster spawner, który... Mm, bo w nim zawsze się spawnują świnie, patrzcie. Jest spawner świń. O, proszę, świnki się spawnują. Tak. I w instalacji tego moda pokażę Wam, jak, kurde, jak to zmienić. Dobrze. Co robimy dalej? E, tutaj, tutaj są wszystkie rzeczy, są ory. E, em, tutaj o tej nowej wersji od jeden dwa pięć nieźle nawalili, bo tutaj były tylko chyba dwie rzeczy z mushroomów. Teraz nieźle tego nawalili. Widzicie, ile tego tutaj jest. Dobrze. To jest end portal, który... Wow, obym w niego nie wszedł, tylko jak go zniszczyć. Matko, poczekajcie, bo nigdy tego nie, nie robiłem. Okej, nie ma end portalu. A dziwna teksturka. Dobrze, to tego też się nie da, oczywiście, nie można tego mieć. To już wszystko jest. Jajko jest, opa. Jest portal. Dobrze, tutaj dalej e, też są wszystkie rzeczy. Razem z chainowymi. Tak. Em, I tutaj nieźle się pomieszało, ale tutaj są wszystkie jajka spawnery. Fire Charge. Są Bottle of Enchanting. Super. Eee, I wszystkie płyty i wszystkie potionki. Dobrze. To już Wam zaprezentowałem. I teraz zostało nam jeszcze save. Możecie się domyślać, do czego to służy. Ja się od razu domyśliłem. Na przykład mamy to i parę staków diamentów, tak? Zebraliśmy. I nie chcemy tego stracić, więc bierzemy save. I widzicie? I teraz... E, ojej, nie przygotowałem rzeczy do ginięcia. Dobrze, poczekajcie. Utopimy się.
Tu, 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 tu. Poczekajcie chwilkę. Utopimy się. <laughs> Nie jestem pewien, ale chyba można w ten sposób kopiować sobie przedmioty. O, wziąłem dwa kilofy, dobrze. Dusimy się. Załóżmy, że jesteśmy w, no, na przykład giniemy w lawie. Stracimy te rzeczy, tak? O nie, topię się. Nie mogę wypłynąć. Mam za ciężkie rzeczy. Och, nie. Dobrze. Ale... O, no trochę wolno to idzie, ale dobra. Dawaj. Dawaj, zgiń, zgiń. Dobrze. Zginęliśmy. Zlogowaliśmy się, dobrze. Respawn. I pojawiamy się tutaj. Ojej, ojej, ojej. Czekajcie, będę musiał już wejść do mojej kuli, która nie wiem dokładnie gdzie jest. No tu jest, dobrze. To jest moja piękna kula. Ten, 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 ten. Dobrze. Weźmy tutaj szkło, żeby od razu ją zabudować. Wzię, widzicie, wziąłem z Creative'a, ale również możemy to brać z... No wiecie, z TooManyItems. O, tak. Dobrze, lądujemy. Włączymy Creative'a i... O nie, zginęliśmy, nasze rzeczy zniknęły. Bierzemy load jeden i patrzcie, co mam. Wszystko się downloadowało, zloadowało. I teraz tak, możemy sobie skopiować przedmioty w ten sposób. O, zebrać to wszystko jeszcze raz. I widzicie, <laughs> że mamy tego razy dwa. I w tej chwili włączamy delete mode i tak. Dobrze. Um, wchodzimy tutaj. Tak. I możemy sobie skasować tego loada. I teraz jak to wciśniemy, już nie będzie nic. Dobrze. Yy, I jeszcze, jak widzieliście, wziąłem od razu stack diamentów. Bo ponieważ lewym przyciskiem, lewym przyciskiem myszy bierzemy stack, a prawym je, sztukę jedną. Dobrze. Myślę, że to jest wszystko yy, do zaprezentowania w tym modzie, jako w Minecrafcie. I teraz przejdziemy do instalacji tego moda. No. I... No, hej, jesteśmy na moim pięknym pulpicie. I teraz wam zaprezentuję, um, jak zainstalować tego moda. W sensie go wrzucić. Dobra, whatever. Dobrze. Yy, potrzebny nam będzie ModLoader i TooManyItems. Yy, ModLoadera nie będę teraz instalował, ponieważ już go mam. Już go mam, dobrze. Ale yy, Yy, ale trzeba, od razu powiem, z nim zrobić to samo, co z TooManyItems. Dobrze, no to zaczynamy. Wpisujemy do naszej wyszukiwarki, takiej to tutaj w starcie, procent app data procent. Możemy wcisnąć roaming albo enter. Wciskam enter. Dobrze. Jesteśmy w tym. Kropka Minecraft, tak. Bin. Potem otwieramy minecraft kropka jar za pomocą WinRAR Archivizer i WinRAR. Yy, link będzie w opisie. Dobrze. To już nam, o, dobrze. To już nam nie będzie potrzebne. Jup. Oj, oj, oj. Coś tam dźwięki. Dobra, hałasy. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Usuwamy plik. Delete albo usuń plik. Dobrze. Teraz, a wiecie, na wszelki wypadek też zgram, bo nie wiem, czy to mam po force update'cie. Dobrze. Zaznaczymy wszystko. W sumie nie musimy tego e, folder dwukropek, nie musimy go zazna-, nie musimy go zaznaczać, ale ja go zaznaczam, zaznaczam, bo i tak nic nie robi. Tak. Ctrl A, czary mary, siup. Tak, teraz zamykamy wszystkie okna i sprawdzamy, czy poprawnie zainstalowaliśmy modyfikację. Otóż ja zainstalowałem ją dobrze. No, także komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, jeżeli film wam się podobał i piszcie, czy mam kontynuować tą serię. Także pozdrawiam.